<clears throat> Siema ludzie. Jestem już z powrotem. Wow, wow, wow. Panowie. Skąd oni się tutaj tak nagle pojawili? A zresztą pojawili się to dobrze. Będzie mi łatwiej ich zabić. Hopla, hops. Mieczyk. No, a ty co? Dobra, dwóch padło. Tego co widziałem, to tam jeszcze trzeci leciał. 97 HP mam, okej. Okay. Tych jest więcej. Nawet czterech. Spoko. Dobra, wszyscy padli. I to kulturnie mówiąc. Raz, dwa T i dwa T. Good. Ja good. Dobra, chwilka. Okej. Hopla, hops. Dobra, jeszcze ktoś tutaj się skitrał? Nie. Dobra, no to tak. Zdobywamy miksturę many, pogrzebacza, drewnianą łyżkę i łuk Kyro, który jest zresztą łukiem questowym, ale ma większy damage od mojego, więc sobie na razie z nim pochodzę. Hopla. Hej, hej, goblinów czas. No. Weź ich traf. Co za daleko jestem, że trafić nie może. Chociaż akurat gobliny te zwyczajne są słabe, więc je mogę na spokojnie z miecza rozwalić. Tak, a tamten drugi gdzie się podział? Nie no. No ten rzeki płynął.
No to tak, zapisik. I lecimy rozpierdzielić te dwa jaszczury. <laughs> Hop, hopa, hopa, chłopa, chłopa. Dobra, gdzie one są? Bo muszę jakiegoś trafić. Okej, lecą. Na szczęście jaszczury nie potrafią wskakiwać, więc ich załatwienie powinno być dużo łatwiejsze niż goblinów. No, już padły. No to co on nam dał? 4 pazurki i 4 pazurki. Co nam daje? 8 pazurków. No i teraz lecimy do... Lecimy pozabijać topielca. A może i nawet dwóch. Hiroshima. Oj. Sorry. Dobra, padł topielec. Zapis. No i teraz co robimy? Naparzamy w krwiopijców. Którego by tutaj sobie spróbować ustrzelić? Tego. No. Weź go w końcu traf. Bezio. Wow, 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 wow. No. Co jak co, ale póki się nie obrócę, to będzie problem z tymi krwiopijcami. No chodź tu. Raz. Dwa. Tutaj gdzieś. Wow. Trzeci. Wow. Jeszcze jeden cios i po mnie. Dobra. Udało się.
No, jeden cios. I po mnie by było. No to co? 4T. 4T i 2T. 2T, no i kawałek ryżówki. Dobra, kontynuujemy przygodę. Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. O, tam widzę kolejne 200 punktów doświadczenia. O, nieładnie. Dziabnąłeś mnie. Topielcu jeden. Za co spotka cię najwyższa kara? Śmierć. No, topielec sobie kulturnie padł. Dobra, zjedzmy tą zupę z pełzacza. Save. No i lecimy przed obóz nowe. <clears throat> Przed obóz przed starą kopalnią. Jezu, dziwacznie to brzmi. Obóz przed starą kopalnią. Ścierwojady. Raz. Co się na mnie drzesz?
No jest tutaj jeszcze coś do zabicia? Nie. A ile mam? Potrzebuję doświadczenia? 2000. Lipton, Lipton. No to co robimy? Dobra. O, orkowe ziele. Przyda się. No dobra. To wracamy do starego obozu. I zabieramy Dustiego do obozu na bagnie. Od razu sobie okradniemy Kyra. Skrzynię Kyra. I hop. Hop. No. Lecimy. Jazda. Dobra, widzę, że tutaj nic nie ma. Czołem. Daj mi nalewkę jabłkową. Zaraz. Lewo, prawo, prawo, lewo. Zabieramy wszystko. Tak samo tutaj. Prawo, prawo, lewo, prawo. Dzięki, stary. Dobra, zobaczmy. Ile będę dostanę rudy? Na razie dostawałem albo 50, albo 20. Albo 100. No, teraz sobie rudy mi się trafiło. Dobra, Bezio, pograłeś sobie. Teraz pogadaj sobie z nim.
Kim jesteś?
A co cię to obchodzi? Zostaw mnie w spokoju.
Nie najlepiej wyglądasz.
A ty co? Jesteś kapłanem Adanosa?
Raczej nic mi o tym nie wiadomo, ale wyglądasz tak, jakbyś potrzebował pomocy.
Co ty tam możesz wiedzieć? A zresztą, może się przydasz. Posłuchaj, w tamtej jaskini leży ciało mojego towarzysza. Rzuciła się na nas horda cholernych goblinów. Na pewno chcesz pomóc?
Czemu nie? Mów dalej.
Albo jesteś odważny, albo głupi. Ale co to w sumie za różnica? Jak już wspomniałem, te małe gnojki rozszarpały mojego towarzysza. Nazywał się Nikola. Oboje jesteśmy przemytnikami. Nasz obóz znajdziesz na plaży. Więcej o nas wiedzieć nie musisz. A co do twojego zadania, to odzyskaj dla mnie łuk, który Nikolas ma przy sobie. Resztę możesz sobie wziąć. Jak przyniesiesz mi łuk, to może dorzucę coś ekstra i szepnę za tobą słówko komu trzeba.
A co to za łuk?
Rodzinna pamiątka. Od pokoleń przechodzi w mojej rodzinie z ojca na syna. Nie jest dużo wart, ale dla mnie jest bezcenny. Jak przyniesiesz mi łuk, to zdradzę ci położenie obozu myśliwych i uprzedzę Korta o twoim przybyciu. Tam dowiesz się więcej. To jak? Przyniesiesz mój łuk?
Rozglądnę się za tym łukiem.
Jednak równy siebie chłop. Nikolasa znajdziesz w tej jaskini niedaleko rzeki. Pełno tam goblinów, więc bądź ostrożny.
Bez obaw, jakoś sobie poradzę.
No. I to na tyle w tym odcinku. Na razie, do zobaczenia. Cześć!